Cześć widzowie, a dziś przejrzymy sobie ofertę narzędzi niteo dostępnych w sklepach Biedronka od czwartku dwudziestego czwartego kwietnia. No i już na pierwszych stronach widzimy, że akumulatory, które są dostępne, y, są kompatybilne ze wszystkimi urządzeniami, które w tej gazetce zobaczymy. No i oczywiście nie tylko tu mamy je na tym kole pokazane. Więc przechodzimy i zobaczymy, co takiego będziemy mogli zakupić. A będziemy mogli zakupić akumulatory, czy to pojemność dwa i pół amperogodziny, czy cztery. To za dwa i pół amperogodziny cena to sześćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy, natomiast cztery amperogodziny dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A ładowarka do tych akumulatorów będzie dostępna za trzydzieści złotych bez jednego grosika. Co istotne, czas ładowania, y, akumulatora dwa i pół amperogodziny to sześćdziesiąt pięć minut, a cztery amperogodziny sto dziesięć minut. Na kolejnej stronie pilarka akumulatorowa, gdzie maksymalna średnica cięcia wynosi dwanaście centymetrów, prędkość łańcucha pięć i sześć dziesiątych metra na sekundę. W zestawie osłona prowadnicy i olej-, olejarka za sto dziewiętnaście złotych. No i tu widzicie jeden akumulator, wiele urządzeń, trzy lata gwarancji. Na kolejnej stronie podkaszarka akumulatorowa do trawy, długość wysięgnika od dziewięćdziesięciu dziewięciu do stu dwudziestu centymetrów, szerokość koszenia dwadzieścia pięć centymetrów, a cena to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj oczywiście w zestawie nie mamy ani akumulatora, ani ładowarki, którą mieliśmy na poprzedniej stronie. Dalej kosiarka akumulatorowa o szerokości koszenia trzydzieści dwa centymetry, pojemność kosza dwadzieścia pięć litrów, trzystopniowa regulacja wysokości koszenia trzydzieści, czterdzieści pięć i sześćdziesiąt milimetrów za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Następnie nożyce teleskopowe do żywopłotu, długość ostrza czterysta dziesięć milimetrów, regulacja długości wysięgnika od dwustu trzech do dwustu siedemdziesięciu trzech centymetrów za sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Następnie akumulatorowa piła łańcuchowa, prędkość łańcucha sześć i pół metra na sekundę, pojemność zbiornika na olej to dwieście siedemdziesiąt mililitrów, cena dwieście dziewiętnaście złotych. No i jestem ciekaw, jak taka akumulatorowa piła łańcuchowa, no, ma się w akcji. Przechodzimy dalej, mamy tutaj szlifierkę mimośrodową, prędkość bez obciążenia od trzech tysięcy do dwunastu tysięcy obrotów na minutę, średnica podstawy szlifierskiej sto dwadzieścia pięć milimetrów, w zestawie worek na pył i papier ścierny cztery sztuki, a cena to sto dziewiętnaście złotych. W przypadku tych wszystkich urządzeń mamy trzy lata gwarancji. Następnie opalarka akumulatorowa, yy, zakres temperatur od dwudziestu do pięciuset pięćdziesięciu stopni, przepływ powietrza dwieście litrów na minutę, trzy wymienne dysze, które mamy tutaj na dole, y, pokazane, cena to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
No i na kolejnej stronie mamy pistolet natryskowy, maksymalny przepływ siedemset mililitrów na minutę, pojemność zbiornika na farbę jeden litr, regulacja natężenia natrysku, antypoślizgowa rękojeść, w zestawie igła czyszcząca, szczotka czyszcząca, filtr i miarka lepkości, a cena to sto dwadzieścia dziewięć złotych. A na dole kompresor akumulatorowy, maksymalne ciśnienie robocze ponad dziesięć barów, strumień powietrza pompki trzysta osiemdziesiąt litrów na minutę, wyświetlacz L C D, wbudowana latarka do pompowania opon samochodowych, rowerowych, materacy lub dmuchanych zabawek. W zestawie adapter uniwersalny, adapter do wentyli, igła do piłek, wąż wysokociśnieniowy i wąż do pompowania. No i cena za taki kompresor to sto czterdzieści dziewięć złotych. Piszcie, czy coś wpadło Wam w oko, a my widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Na razie!